Ale zajebiste kołowrotki. Miałem kiedyś podobne rolki. Ale skubana zapierdala. Zupełnie jak Robert Kubica po tych jebanych torach. Firma Durex prezentuje. Dawno, dawno temu żył sobie ten jebany w dupę przez trzech nazistowskich zboczeńców Adolf Hitler. Był on człowiekiem o wielkiej pycie, i oczywiście nadprzyrodzonym zboczeniu. Ruchał wszystko. Od małych chłopców, po kozy pasące się niewinnie na trawce. Niestety jego swobodę życiową zakłócił pewien niezdarny czarnoksiężnik, co myślał, że jest drugim Davidem Copperfieldem. Machał on swoim fajfusem na prawo i lewo, jednak na chuj mu się to zdało. W końcu wkurwiony Adolf urwał magikowi kutasa i upiekł go narożnie jak ciepłą kiełbaskę. Zmartwiony następca Harry'ego Pottera potrzebował materiału na protezę. Postanowił więc zapierdolić Hitlerowi Playboya i omleta, a w zamian wyczarować mu kurczaka z farszem o smaku smoczej spermy. Kiedy Playboy zniknął, Adolf krzyknął to magiczne słowo, kurwa. Bardzo się tym przejął, gdyż, ponieważ starał się go zrozumieć już drugi rok. Przy czym ja teraz będę sobie dziubaska trzepał? Myślał zmartwiony Hitler. Jednak kóz w dolinie pełno, więc nudzić się nie będę. Ale z kolei tego playboya dał mi mój dziadek, i kazał mi go solidnie wymęczyć. Nie. Tak być nie może, odnajdę go, a złodzieja zgwałcę bardzo solidnie w pupcie. Pora ruszać w drogę. Tylko najpierw muszę iść do klopa i zgrzać gruchę przed wyjściem. Dlaczego w klopie? Bo lubię tamtą świąteczną atmosferę i wykurwisty zapaszek, z zapaszek. Wezmę jeszcze tę krowę z końcowej okładki, ponieważ ładnie mlaska i z pewnością w drodze podziubdziami na pleta spod fleta. Na koniec to ten magik od siedmiu boleści pierdolnął mnie w głowę patelnią i myśli, że rządzi. Pora ruchać. To znaczy ruszać. Narks.